Julia, potwierdzasz, że, że dobry wioślarz musi umieć pływać, bo pamiętam, Mateusz Kusznierewicz kiedyś opowiadał, że on przynajmniej na początkach kariery nie, nie umiał pływać to raz, a dwa łapała go choroba morska, co wydaje się nieprawdopodobne. I sta-
Mi się wydaje, że to powinien być obowiązek tak naprawdę, ze względu też na bezpieczeństwo nasze na wodzie. I pamiętam, jak byliśmy chyba po raz pierwszy na takich kwalifikacji do kadry narodowej, to trener kadry Marian Henning wówczas juniorów robił normalnie test dwustu, dwustu metrów bądź więcej, że zawodnik musi przepłynąć, a potem robi jeszcze limit czasowy, że to jest jednak dystans, bo pływamy blisko brzegów, czy na jeziorze, czy, czy, czy na rzece, że yy, obojętnie co by się działo, zawsze ten zawodnik może się uratować i dopłynąć. Chociaż są różne teorie, bo tak naprawdę jeśli chodzi o jedynkę, to e, mówi się, że nie powinno się jedynki, jeśli jest się daleko od brzegu, opuszczać, bo jedynka jest takim naszym kołem ratunkowym. E, jeśli chodzi o inne osady, ósemka, no to ósemka może w ogóle iść na dno. Więc to są różne teorie, jeśli chodzi o takiego bezpieczeństwa, e, które przekazujemy młodym zawodnikom. Ale, e, ale rzeczywiście no, pływać trzeba. Ja sama przy kontuzji stawu skokowego spędzałam w basenie, e, pływa tylko ramionami, e, napędzając się w, w, na pływalni, w basenie. E, cztery kilometry robiłam dziennie. E, I dlatego, że na przykład mój staw skokowy był akurat po świeżym skręceniu i nie byłam w stanie. E, także tak, dużo pływam. Rzeczywiście trener, trenerzy e, lubią taką, taką formę rozruchu szczególnie e, wykorzystywać i no, jesteśmy wszechstronni, jeśli o to chodzi, bo no, i gramy w piłkę, co czasami też z tego wychodzą te stawy, ale, ale to jest rzeczywiście bardzo fajne, jeśli chodzi o rozgrzewkę. Mamy swoje zasady, e, że musimy trzymać odpowiedni dystans, bo nie ukrywam, szczególnie początki były takie, że no, no nie w piłkę trafialiśmy, tylko w swoje, swoje nogi, więc trzeba było uważać, ale, ale rzeczywiście gramy dynamiczną bardzo. <laughs> Nasze, nasze zawodniczki grają bardzo dynamicznie, jeśli chodzi o piłkę nożną na sali. Więc no, różne sporty wchodzą w ten nasze, nasz trening.